Notus! Ale gdzie jest Notus? Zawsze był w swoim boksie. Pójdę go poszukać. Co za, co to za dziewczyna? Kto to jest? No dobrze, więc kupuje pani tego konia? Tak, kupuję. Ym, no. Za ile pani będzie? Ym, może dzisiaj wieczorem? No dobrze, przyszukuję pani konia. A cena to będzie y, dziesięć tysięcy, tak? Tak, równe dziesięć tysięcy. Hm, to do zobaczenia y, dzisiaj wieczorem. Do widzenia. Sprzedać Notusa? Ale przecież to niemożliwe, nie mogą sprzedać tego konia. No chodź, Notus, idziemy już. Muszę się powoli szykować. No chodź. Nie. Notus, przestań. Chodź. Nie mogę go sprzedać. Nie pozwolę na to. Muszę coś z tym zrobić. Hmm. Tylko muszę opracować jakiś plan. Przydałby mi się ktoś do pomocy. O, cześć Kasia. Cześć Ala. Czy coś się stało? Tak. Chcą sprzedać Notusa. Notusa? Przecież to twój ukochany koń. No właśnie, dlatego trzeba coś z tym zrobić. Ale <laughs> co możemy zrobić, jak yy, chyba kiedy go sprzedają? No, dzisiaj wieczorem. Co? Nie zdążymy y, dzisiaj wieczorem. Znaczy tak dokładnie to przed wieczorem coś z tym zrobić. No, ale musimy. Y, Kasia, ty musisz. Ja nic nie muszę robić. Ewentualnie mogę ci pomóc. Mm, no to pomożesz mi? No nie wiem. Ala, szybciej! No dobrze, pomogę ci, ale jedna drobna przysługa. Dziękuję ci. Jesteś wielka. Więc co robić? Ech, myślałam nad planem, ale nie mogłam nic wymyśleć. Właśnie myślałam, że ty mi pomożesz. Ja mam ci pomóc? Wymyślić plan? No, plan jest taki, żebyś go po prostu odkupiła. Ale ona mi go nie sprzeda. Przecież dobrze wiesz o tym. Ona, wiesz ile na niego czekała? Parę miesięcy.
Aha. No, naprawdę nie mam pomysłu, Kasia. No, ale musisz coś mieć, jakiś pomysł. Naprawdę nie mam. Tylko, ale czemu tylko Notus cię interesuje? Przecież, Jezu, tutaj ciągle przychodzą nowe konie, no. Nie możesz sobie znaleźć jakiegoś? Takiego twojego ukochanego? Nie, Notus jest jedynym koniem. Pff, z tobą to jest, jeszcze niedawno była Atena. No tak, ale no po prostu nie wiem. Ale teraz moim ukochanym koniem jest po prostu Notus i nic się nie zmieni. Naprawdę? Naprawdę. Cześć dziewczynki, o czym rozmawiacie? Eee, <laughs> nie, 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 o niczym. Naprawdę? Coś chyba o koniu, prawda? Eee, tak, że moim ulubionym koniem jest taki tutaj jeden. No tak. A wiecie, że kupię od was takiego konika? Tak? Jakiego? No, Notusa. Mhm. Ile pani za niego bierze? A, tak malutko. Znaczy malutko, no tak średnio. dziesięć tysięcy. Słucham? Coś ci nie pasuje? Nie, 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 nic. Do widzenia. Do widzenia. Rozumiesz? dziesięć tysięcy za takiego konia. Yy, a to dla ciebie mało czy dużo? Dla mnie to jest strasznie mało, najmniej jak w ogóle może być. Yy, no wiesz, to nie jest tak mało. Dla mnie on powinien kosztować. Po prostu jest dla mnie bezcenny, no. Kasia, spokojnie. Może pojedźmy w teren, zrelaksujesz się. No dobrze, kogo bierzesz? No, ja? A nie wiem, mogę wziąć na przykład Quiza? No to ja biorę, no, yy, przecież Notusa już nie można brać. Wezmę, no nie wiem, Rainbow Dash. Patrz, tam jest Rainbow Dash, a obok stoi Quiz. Idź po niego. Ja pójdę po Rainbow Dash. Posuń się. A, upadł mi kantar. Chodź, założę ci. Chodź.